Hej kochani, witam Was serdecznie w kolejnym stajennym vlogu na moim kanale. Będzie to odcinek łączony z trzech ostatnich treningów, gdzie mieliśmy trening kondycyjny. Wczoraj byliśmy w terenie, a dzisiaj czuję się po prostu chora, więc na Martena wsiądzie Wiktoria. My się już rozstępowujemy. No, a Was zapraszam do oglądania. Jedziemy na trening do stajni i chyba właśnie dzisiaj zrobimy sobie taki trening kondycyjny. Jesteśmy sami, Wika będzie dopiero za dwa dni. Także zapraszam na dzisiejszy odcinek. Ja się tutaj już szykuję i w sumie nie wiem, co mam się ubrać. Niestety Kasper cię nie uratuje.
Nie.
Chłopie.
Mnie też nie ma kto przed tą kobietą ratować, więc... O, to nie. Muszę zobaczyć.
No to z drugiej strony masz znaczek.
Nic. Kurwa, z drugiej. O.
Tak, Kentucky pierwszy raz w użyciu. Na tym treningu Marten naprawdę fantastycznie pracował i jestem bardzo dumna zarówno z niego, jak i z siebie. Wprawdzie miał tam takie jedno niewielkie spłoszenie i nie mam zielonego pojęcia, co on tam usłyszał albo zobaczył. W każdym bądź razie super to przepracowaliśmy, już następne podejście było spoko, później się już nigdzie nie rozglądał. I muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o takie treningi, które organizuję sobie sama, to jest to ostatni trening, właśnie taki nie do końca przemyślany, nie do końca zorganizowany, jeśli chodzi o jakieś głębsze e, ćwiczenia, a to dlatego, że moja głowa już naprawdę super pracuje, już nie ma w zasadzie tych lęków. Oczywiście ciało jeszcze się trochę spina, no ale to trzeba przepracować. W każdym bądź razie dążę do tego, że kolejne treningi będą już zorganizowanymi treningami, na których wprowadzimy pracę gimnastyczną, na których będziemy już wprowadzali wygięcia, no i oczywiście rozpoczniemy pracę na kordeo, taką wiecie, właściwą, bezpieczną pracę.
O,
Także jeżeli mnie jeszcze nie obserwujecie, to zachęcam, żebyście zasubskrybowali ten kanał, wcisnęli dzwoneczek, bo naprawdę czeka nas tutaj już teraz porządny progres tego konia, a także mój. Także z takiego skrajnie wybuchowego konia, mocno usztywnionego, mam nadzieję, za jakiś czas zrobi się fajny, rozluźniony koń, który poprowadzi mnie przez odznaki i zawody. Tych galopów oczywiście było sporo, natomiast tutaj taka sprawa trochę pewnie kontrowersyjna dla wielu osób. Mianowicie zobaczycie za chwilkę dwa galopy, to jest właśnie pierwszy z nich, które zaproponował mi Marten sam z siebie i które ja przyjęłam. Oczywiście wiem, że koń nie może kontrolować chodu, w którym się poruszamy, natomiast chciałam powiedzieć, że te dwa galopy były bardzo przyjemne dla mnie i dla Martena, co w naszym treningu jest rzadkością.
I drugi przyjęłam dlatego, że tutaj chciałam pociągnąć jeszcze kłus, natomiast nie wyegzekwowałam go i chciałam to poprawić, korzystając akurat z okazji, że zagalopował sam Marten. Wprawdzie ja za tym drugim razem już troszkę myślałam o tym galopie i być może on to wyczuł. W każdym bądź razie, żeby była jasność, za trzecim razem już nie dopuściłam do takiej sytuacji i kiedy chciał zagalopować, to oczywiście nie pozwoliłam mu na to.
Bo mówię, ten galop to... No dobra, okej. Był ładny, ale on sam go proponował.
Widzisz? Ja bym się spodziewał.
Myślałam, myślałam, że ten drzewko równy, ładny i na zakończenie będzie okej. Ale on musi czekać na ten sygnał, nie może sam decydować. Ach, nie najedziemy, bo te drążki tutaj są źle rozłożone. Nic.
Poprawię.
Ale on jest taki kochany. No powiedz, nie jest kochany?
Jest, jest.
Nie no, dumna jestem. Ostatnio spłoszył mi się tam i tam się czegoś bał i nie wiem czemu. Dzisiaj wybrał sobie tamtą stronę, że tam sobie będzie bał. No tą dereczkę byśmy mu na dupę założyli, bo on jest zgrzany.
A tutaj mamy już wtorek i nasz pierwszy prawdziwy teren w nowej stajni. Pojechałyśmy razem z Tosią na Stępokłusa. Zrobiłyśmy dystans około pięć i pół kilometra i muszę Wam powiedzieć, że Marten naprawdę rewelacyjnie się spisał. Poszedł na konia czołowego i naprawdę nie robiło mu to żadnej różnicy, czy Tosia na żeni zostaje z nami, czy idzie, znaczy zostaje za nami, czy idzie równo z nami. On naprawdę miał takiego chilla. Zobaczcie, jak mu fajnie faluje ogonek i to właśnie między innymi jest oznaka rozluźnienia. A tutaj poszłyśmy w stronę takiego wielkiego, słuchajcie, stawu w środku lasu i można tutaj latem pławić konie. Także ja nie mogę się tego, wiecie, już doczekać. Nie wiem, jak zareaguje oczywiście Marten na takie pławienie, no ale dowiemy się tego bliżej takiej stabilnej wiosny albo lata. No i tutaj już droga powrotna, ale tak jak mówiłam, jestem z niego przedumna, bo on w tej stajni naprawdę nie boi się praktycznie niczego, a tutaj już z niego zeszłyśmy, bo mamy tam drogę krajową numer pięćdziesiąt, no i trochę się, wiecie, cykałam.
Hejka, mamy dzisiaj środę i ogólnie nie czuję się najlepiej i jestem trochę chora i bolą mnie strasznie plecy. Mamy dzisiaj zaplanowany trening z Wiktorią.
I poprosiłam, że w razie co, żeby go pojeździła. Gdzie czuję się najlepiej, to w sobie dałabym radę, ale, ale może niech ma dzisiaj takiego lepszego jeźdźca. Także zobaczymy, ta pogoda jest po prostu tak zmienna. Przedwczoraj mieliśmy trening, to było przepiękne słońce i właśnie wtedy sobie zrobiłam też taki trening kondycyjny i właśnie po nim strasznie bolą mnie plecy. Jestem pooblepiana plastrami i na tabletkach przeciwbólowych. Wczoraj byliśmy w terenie i po prostu było śnieżnie. Naprawdę, jak jechałam do stajni, to w ogóle padał śnieg. Jak już byłam w stajni i weszliśmy w teren, to wszystko zaczęło się rozpuszczać, ale nadal było biało. No i dzisiaj znowu mamy wiosnę, więc ta pogoda po prostu oszalała. Idę ubierać sobie Martenika, ale najpierw musimy go... O, tutaj jest, musimy go sobie sprowadzić. No i, no i tyle. Dzisiaj jest trzeci dzień, kiedy Marten z rzędu będzie miał trening i no cóż, jego chęci do współpracy są średnie, no ale teraz będzie miał trochę wolnego. No i w sumie wczoraj też był w terenie, więc no nie przesadzajmy. Chodź! Chodź! Każda owijka w inną stronę. Aż chyba nigdy nie nauczę ich porządnie zakładać. Chodź. Chodź.
A tutaj już widzicie Wiktorię na Martenie i ten trening był naprawdę fantastyczny. Jego celem przede wszystkim było obniżenie głowy Martenowi. Bardzo zależy nam na tym, aby teraz rama Martena troszkę się zmieniła, bo jak widzicie, nie jest ona ramą prawidłową. Wprawdzie Marten tą głowę ma o wiele niżej niż jeszcze dwa trzy lata temu, kiedy o zgrozo pozwalałam pracować na czambonie, co przyznaję było najgorszym błędem w edukacji tego konia. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi teraz, nie stosujemy żadnych patentów i na żadne patenty się nie zamierzam nigdy zgadzać. No a Martenik tutaj, tak jak widzicie, zaczął się opuszczać, no i bardzo jest to dobrym znakiem. Na początku doceniałyśmy dosłownie każde opuszczenie poprzez używanie słowa super, które u nas kojarzy się koniowi z nagrodą i doskonale Marten łączy je z tym, że prawidłowo wykonał dane polecenie, dane zadanie. No i tak jak powiedziałam, pojedyncza sytuacja, akcja, reakcja, luz, a więc jeżeli on tą głowę odpuścił, następowała cisza, przechodziłyśmy do chodu niżej, no i to było formą nagrody. W każdym razie później te wymagania już troszeczkę, wiecie, zostały zwiększone, także doceniałyśmy co drugie, trzecie opuszczenie głowy. No i finalnie pod koniec treningu Marten już zaraz po zagłusowaniu zaczął tą głowę opuszczać, no i trwało to o wiele dłużej. Także wiecie, nie ma tutaj jakiegoś super spektakularnego sukcesu, że od samego początku do samego końca koń będzie jechał w konkretnej ramie, w konkretnym ustawieniu. Na ten moment liczy się to, aby on zauważył, że kiedy ta głowa jest opuszczona i kiedy jest przed łydką, a więc jedziemy na konkretnej energii, że to będzie mu przynosiło przyjemność i nie będzie wiązało się z konkretnymi napięciami. Także samo to powinno być dla niego wystarczającą nagrodą. No i tutaj zarówno w kłusie, jak i w galopie super się to sprawdziło. W międzyczasie jeszcze Wiktoria wplotła zwroty na przodzie i zwroty na tyle, także super. E, no, z treningu jestem niesamowicie zadowolona. Marten tam troszkę sprawdzał Wiktorię, natomiast no naprawdę fajnie sobie poradzili. Jestem bardzo szczęśliwa i bardzo zadowolona z tego treningu.
Super, tak! Teraz tak, super, Marten.
Może jeszcze sprostuję jedną rzecz, bo Marten bardzo fajnie chodzi z opuszczoną głową, natomiast w momencie, kiedy pracujemy freestyle'owo na bardzo luźnej wodzy albo w ogóle spuszczoną wodzą i tutaj problemem jest to, że on tej głowy za bardzo nie chce opuszczać w momencie, kiedy pracujemy na kontakcie, no i tego trzeba go nauczyć.
Super! Super koń, tak! Super! Wiesz, w tą stronę na przykład głos mi bardzo pomaga, bo jest dla niego nagrodą, a nie jest kolejnym poleceniem. Wiesz, o co chodzi? Super koń. Super. Super koń! Super! Super! Ale zaczął głowę ładnie opuszczać. Znaczy sekundami, ale... Ale jest super! Kwestia, żeby on wreszcie zaokrąglił te plecy też w tym galopie, ale o dziwo w galopie jest trochę łatwiej niż w tym kłusie.
Super koń! Super!
Dobra, zeskoczę sobie z niego, poprowadzę go w ręce.
A w nagrodę za trzy naprawdę fantastyczne ostatnie treningi po obiadku wjechała jeszcze dereczka.
Jesteśmy już po treningu, Martenik jest już na padoczku i dzisiaj mieliśmy naprawdę bardzo fajny trening. Przede wszystkim pracowała na nim Wiktoria i dzisiejsza praca była taką pracą, no może trochę rozluźniającą, ale generalnie chodziło o to, żeby Marten zaczął się opuszczać. Zależy nam na tym, żeby już teraz ta jego rama się troszkę zmieniła, więc e, nie było jakichś takich, wiecie, mega spektakularnych sukcesów, ale były naprawdę fajne i ciekawe momenty, gdzie właśnie on już trochę skojarzył, że musi schodzić na dół, że był już właśnie przed łydką i to było naprawdę bardzo, bardzo fajne. Także najbliższe treningi będziemy się skupiać na gimnastyce z siodła, na gimnastyce z liny. No i moi drodzy, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał e, i dajcie dzwoneczek, bo już na dniach rozpoczynamy pracę na kordeo. Pokażę Wam, jak bezpiecznie ułożyć konia do pracy właśnie na kordeo. No i będziemy uczyć się z Martenikiem wszystkiego od nowa, od podstaw. Przy czym pamiętajcie, że my już mamy pierwszy etap za sobą. Jesteśmy w szkole takiej naturalnej, więc już jakby pierwszy poziom, powiedzmy, mamy zaliczony, mamy sporo rzeczy już zrobionych z poziomu drugiego, więc to kordeo można wprowadzać. Marten już trzy razy na nim chodził, no i naprawdę było super, jest gotowy emocjonalnie, co jest niezbędnym warunkiem do pracy na kordeo. No i myślę, że właśnie w piątek, a mamy dzisiaj środę, będziemy pracować na linie i będzie to praca na linie nad wygięciami, taka gimnastyczna, ale także wprowadzę już z ziemi pierwsze ćwiczenia na kordeo. E, także jestem bardzo ciekawa, jak Marten sobie z nimi poradzi. Myślę, że będzie super. Jeżeli jesteście oczywiście ciekawi, jak prawidłowo i bezpiecznie to zrobić, to tak jak powiedziałam, zachęcam do subskrybowania, do obserwowania tego kanału. Także moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku.